Po upływie dwóch dni Jezus wyruszył stamtąd do Galilei. Sam bowiem kiedyś oświadczył: prorok nie cieszy się poważaniem w swojej ojczyźnie. Gdy się więc pojawił w Galilei, przyjęli go ci Galilejczycy, którzy widzieli wszystko, czego dokonał podczas świąt w Jerozolimie, gdyż i oni byli tam na uroczystościach. Jezus natomiast przybył powtórnie do Kany Galilejskiej, gdzie przedtem przemienił wodę w wino. W Kafarnaum chorował syn pewnego urzędnika królewskiego. Skoro dotarła do niego wiadomość, że Jezus wrócił z Judei do Galilei, udał się do niego z prośbą, aby przyszedł i uleczył umierającego już chłopca. Jezus rzekł do niego: Doprawdy, nie uwierzycie, jeśli nie zobaczycie znaków i cudów. Urzędnik odparł: Panie, przyjdź, zanim umrze moje dziecko. Wtedy Jezus oznajmił mu: Idź, syn twój żyje. Człowiek ten uwierzył słowom Jezusa i odszedł do, nie do swego domu. A gdy jeszcze był w drodze, wybiegli mu naprzeciw słudzy z wiadomością, że chłopiec żyje. Zaczął ich wtedy wypytywać o czas, kiedy mu się poprawiło. Odrzekli: Wczoraj o siódmej spadła gorączka. Ojciec uświadomił sobie, że właśnie o tej godzinie Jezus mu powiedział: Syn twój żyje. I uwierzył on sam, jak i wszyscy jego domownicy. Ten drugi cudowny znak uczynił Jezus po powrocie z Judei do Galilei.
Patrzeć na ludzi, na świat, na siebie okiem wiary. To czyni nasze życie nadprzyrodzonym, Bożym. W innym świetle przedstawia mi się ono, gdy na nie patrzę tylko okiem ciała, a w innym, gdy ogarniam je okiem duszy, to jest okiem wiary. Oko duszy wszędzie odkrywa to, co jest niewidzialne dla oka ciała. Widzi Boga, Jego rękę, działanie i wolę.
Taka wiara jest żywa, bo ożywia każdy nasz uczynek. Jest na dnie każdej myśli, każdego słowa i nasze nawet najprostsze uczynki zamienia w służbę Bożą. Mój sprawiedliwy z wiary żyć będzie, mówi Pismo Święte. A to jest prawda, bo taki człowiek obraca się w atmosferze wiary, w atmosferze Bożej, a przez to życie jego nabiera wartości, siły, ciepła i piękna.